Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. W dzisiejszym filmie pokażę Wam cztery propozycje na przepyszne i proste zapiekanki. Każda z tych zapiekanek będzie inną propozycją i w dzisiejszym filmie znajdziecie zapiekankę ziemniaczaną, makaronową, ryżową oraz z tortellini. Każda z tych zapiekanek to cztery porcje albo ewentualnie trzy, jeśli wolicie troszkę większe niż ja. W opisie filmu zostawię Wam kaloryczność tak, jakbyście podzielili te zapiekanki na trzy porcje oraz na cztery porcje, tak aby każdy mógł sobie wybrać, co mu bardziej pasuje. W każdym przepisie w dzisiejszym filmie użyję naczynia żaroodpornego o rozmiarze dwadzieścia na trzydzieści centymetrów. Moją dzisiejszą pierwszą propozycją w tym filmie będzie zapiekanka ziemniaczana po bolońsku. Wegetarianie w tym przepisie mogą zamienić mięso mielone z piersi kurczaka na mięso mielone roślinne. W takiej wersji ten przepis również wyjdzie bardzo smacznie. Zaczynam od ugotowania ziemniaków do miękkości, następnie lekko je wystudzam, aby można było je pokroić, a przy tym nie poparzyć się. Cebulę kroję w kostkę, czosnek przeciskam przez praskę, a marchewkę ścieram na tarce. Standardowo zachęcam do zostawienia po sobie subskrypcji, komentarza oraz łapki w górę pod filmem, aby mój kanał mógł dalej docierać do nowych osób i się rozwijać. Na patelni rozgrzewam oliwę z oliwek. Na rozgrzanej oliwie smażę cebulę oraz mięso i jest to mięso mielone z piersi kurczaka. Mięso przyprawiam solą, pieprzem, bazylią, czosnkiem oraz papryką słodką. Gdy całość się ładnie podsmaży, to dodaję startą marchewkę, passatę pomidorową oraz wodę. Przyprawiam szczyptą soli, pieprzem, papryką słodką oraz bazylią i całość duszę około osiem minut. Ser żółty mozzarella ścieram na tarce. Ugotowane i wystudzone ziemniaki kroję w plasterki. Naczynie żaroodporne smaruję oliwą. W naczyniu żaroodpornym układam połowę ziemniaków, na to układam połowę sosu z patelni, następnie drugą połowę ziemniaków, drugą połowę sosu i wierzch sypię startym serem. Gotową zapiekankę piekę około dwadzieścia trzy minuty w stu dziewięćdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół z termoobiegiem. Jeśli chodzi o te dwadzieścia trzy minuty, to jak wiadomo, każdy piekarnik jest inny. U mnie dwadzieścia minut to troszeczkę za mało, natomiast dwadzieścia pięć minut to już troszeczkę za dużo, bo wtedy ten ser jest za bardzo przypieczony i robi się twardy. Dlatego u mnie zawsze minutnik ustawiany jest na dwadzieścia trzy minuty. Jak widać, pierwsza moja dzisiejsza propozycja jest już gotowa i tak się prezentuje. Moim zdaniem ta zapiekanka jest po prostu przepyszna i koniecznie musicie sobie jej spróbować. A jeśli jesteście wegan, to tak jak wspominałam na samym początku, zamieńcie mięso mielone z piersi kurczaka na mięso mielone roślinne. Ten przepis wtedy również wyjdzie super dla Was. Moją kolejną dzisiejszą propozycją będzie zapiekanka gyros z ryżem. Zaczynam od pokrojenia czerwonej cebuli, papryki oraz ogórków konserwowych. W międzyczasie w osolonej wodzie gotuję ryż. Pokrojony w kostkę filet z piersi kurczaka przyprawiam solą, pieprzem, papryką słodką, czosnkiem, bazylią oraz oregano, a także papryką ostrą. Ta ostatnia akurat jest tutaj przyprawą opcjonalną. W misce umieszczam jogurt grecki, majonez oraz ketchup, przyprawiam solą oraz pieprzem i sos mieszam. Bardzo ważne, aby jogurt grecki był w temperaturze pokojowej, z tego względu, że jeśli będzie taki prosto z lodówki, no to niestety wtedy może się zważyć w tej zapiekance podczas pieczenia, no bo wiadomo, będzie za duża różnica temperatur. Ser żółty mozzarella ścieram na tarce. Na patelni rozgrzewam oliwę z oliwek, a następnie smażę mięso. Naczynie żaroodporne smaruję oliwą. Nakładam ugotowany ryż i rozprowadzam go łyżką, aby był równomiernie. Ryż smaruję połową sosu.
Następnie układam usmażone mięso, pokrojone wcześniej składniki razem z odsączoną z zalewy kukurydzą. Na to układam drugą połowę sosu, również rozprowadzam równomiernie. Na sam koniec sypię starty ser i gotową zapiekankę piekę mniej więcej dwadzieścia trzy minuty w stu dziewięćdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół z termoobiegiem. Ale pamiętajcie, że każdy piekarnik jest inny i najlepiej jest sprawdzać. I tak się prezentuje gotowa kolejna dzisiejsza propozycja. Szczerze mówiąc, jest to chyba mój faworyt, z tego względu, że ja uwielbiam sałatkę gyros, a ta zapiekanka jest właśnie inspirowana tą sałatką. Dlatego są to takie totalnie moje smaki. No i Was również zachęcam, abyście sobie ją zrobili i spróbowali, bo jest przepyszna. Jeśli szukasz smacznej diety, dzięki której będziesz gubić kilogramy, a przy tym nie będziesz czuć się jak na przysłowiowej diecie, to koniecznie sprawdź nasze gotowe jadłospisy na stronie w w w kropka osiemdziesiąt na dwadzieścia kropka p l. Każdy jadłospis dostępny jest w wersji P D F oraz w wersji cyfrowej, gdzie każdy dzień diety macie pokazany osobno. Oprócz tego dostępny jest super kalkulator zamienników, gdzie możecie wymieniać produkt na inny z tej samej grupy produktów, jeśli przykładowo go nie lubicie lub po prostu macie ochotę na coś innego. Koniecznie sprawdźcie naszą stronę. Moją kolejną dzisiejszą propozycją będzie tym razem zapiekanka makaronowa i będzie ona z kurczakiem, szpinakiem oraz pomidorkami, a także mozzarellą. Zaczynam od pokrojenia cebuli, mozzarelli, przeciśnięcia przez praskę czosnku, a także posiekania szpinaku. Pokrojony filet z piersi kurczaka przyprawiam solą, pieprzem, papryką, czosnkiem oraz bazylią. W międzyczasie gotuję makaron pełnoziarnisty. Na patelni rozgrzewam oliwę, a następnie podsmażam najpierw cebulę oraz mięso. Gdy się podsmażą, to dodaję czosnek i całość smażę jeszcze około minutę. Dodaję szpinak, dolewam śmietankę oraz trochę wody z gotowania makaronu, przyprawiam solą oraz pieprzem i całość duszę jeszcze kilka minut.
Dodaję jeszcze czosnek granulowany oraz oregano, bo wcześniej o tym zapomniałam. I dodaję również ugotowany makaron i wszystko razem mieszam. Pomidorki koktajlowe kroję na pół. W naczynie żaroodpornym układam całą zawartość patelni, na to dodaję pokrojoną mozzarellę oraz pokrojone pomidorki. Taką zapiekankę zapiekam mniej więcej dwadzieścia minut w około stu dziewięćdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół z termoobiegiem. Jednak jeśli lubicie, jak mozzarella jest taka bardziej ciągnąca, nie jest taka bardziej przypieczona, tak jak u mnie, no to polecam Wam zmniejszyć ten czas tak do około szesnastu minut. I tak się prezentuje moja dzisiejsza kolejna propozycja. Banalna w przygotowaniu, a przy tym naprawdę bardzo smaczna w smaku, no i również zachęcam, abyście sobie jej spróbowali. I jeszcze tylko taka jedna mała uwaga. Jeśli nie lubicie, jak pomidorki są tak bardzo podpieczone, tak jak u mnie, bo ja akurat takie uwielbiam, no to po prostu dodajcie sobie je na ostatnie pięć minut pieczenia. Moją dzisiejszą ostatnią propozycją będzie zapiekanka z tortelloni, warzywami oraz mozzarellą w sosie jogurtowym. Zaczynam od pokrojenia cukinii oraz pieczarek, a także rozdzielenia brokułu na mniejsze różyczki. Brokuł gotuję al dente, mniej więcej trzy cztery minuty. W miseczce umieszczam jogurt grecki, majonez, sól oraz pieprz i całość mieszam. Bardzo ważne jest, aby jogurt grecki był w temperaturze pokojowej, z tego względu, że jeśli będzie prosto z lodówki, to może się on zważyć, przez to, że będzie zbyt duża różnica temperatur. Jeśli chodzi o tortelloni, to ja tutaj wybrałam tortelloni z ricottą i szpinakiem. Wy wybierzcie takie, jakie lubicie najbardziej. No i gotuję je według instrukcji na opakowaniu, czyli tutaj akurat są to trzy minuty. Mozzarellę kroję na mniejsze części. Naczynie żaroodporne smaruję oliwą. Najpierw wykładam ugotowane tortelloni, a także połowę sosu. Sos staram się tak powiedzmy równomiernie rozprowadzić.
Następnie układam ugotowanego brokuła, pokrojoną cukinię oraz pieczarki. Pieczarki przyprawiam solą oraz pieprzem. Na to wykładam drugą część sosu i całość sypię pokrojoną wcześniej mozzarellą. Zapiekankę piekę dokładnie dwadzieścia dwie minuty w stu dziewięćdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół z termoobiegiem. No tak jak mówiłam, każdy piekarnik jest inny, a ta zapiekanka akurat w moim przypadku, w przypadku mojego piekarnika, idealna jest po dwudziestu dwóch minutach. I tak się prezentuje moja dzisiejsza ostatnia propozycja. Tym razem propozycja całkowicie wegetariańska. Specjalnie tutaj tortellini właśnie wybrałam w takiej wersji, bo staram się, aby w każdym filmie były propozycje mięsne oraz bezmięsne, tak aby każdy znalazł coś dla siebie. Wy oczywiście możecie wybrać ulubione tortellini, to moje to jest tylko przykładowe, jeśli macie jakieś inne, no to oczywiście użyjcie innego. Kochani, to by było wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie koniecznie znać, która propozycja spodobała Wam się najbardziej. No i będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie subskrypcję, łapkę w górę pod filmem oraz komentarz, bo dzięki temu mój kanał może docierać do nowych osób i dalej się rozwijać. I do usłyszenia w kolejnym filmie.